Cześć, tu Kamil i witam Cię na moim kanale. Ostatnio na Instagramie dodałem relację, w której pokazałem, jak zrobiłem swoje gołąbki, oczywiście w wersji ketogenicznej, no i cieszyła się ona dość dużym powodzeniem. Obiecałem, że pokażę Wam przepis, więc oto i jest dzisiaj przepis na gołąbki w wersji ketogenicznej. Także zapraszam Was, opowiem Wam, czego będziemy potrzebować i jak ja robię te gołąbki. Jako że będą to gołąbki zawijane, potrzebujemy oczywiście kapusty, może to być zwykła biała kapusta. Ja mam taką fajną, płaską, w Biedronce ją dostałem. E, nazywa się Cool Wrap Cabbage Rolls. E, I naprawdę fajnie się sprawdza przy robieniu gołąbków. osiemset gramów mięsa mielonego z łopatki wieprzowej i dwie szklanki ryżu z kalafiora. Jeżeli nie wiecie, jak robić ryż z kalafiora, to po prostu ścieracie go albo na grubych oczkach na tarce, albo w takim kielichowym, że tak powiem, blenderze tarce, żeby był po prostu rozdrobniony. No i jedna duża cebula oraz przyprawy do smaku, takie jak sól i pieprz. Dodatkowo odrobinę smalcu albo oleju kokosowego, tylko po to, żeby e, natłuścić naczynie, w którym będziemy te gołąbki piec albo podgrzewać. Moje gołąbki to wersja z piekarnika, więc ja będę robił w piekarniku, więc będzie mi potrzebna brytwanka trochę głębsza, ale możecie równie dobrze robić na przykład w garnku, na kuchence, jak kto woli i jakie ma możliwości. Nie przedłużam, zabieramy się do roboty i pokażę Wam krok po kroku, jak ja robię te ketogeniczne gołąbki. Przygotujcie sobie w pierwszej kolejności taki duży pięciolitrowy, ja mam pięciolitrowy garnek z wodą i nastawcie ją. Ta kapusta mi się dobrze będzie mieścić w nim, w zależności od wielkości Waszej kapusty dobierzcie. No i zagotowujemy wodę i zaraz powiem Wam, jak przygotowuję kapustę. Ja oczywiście już po swoim ostatnim gotowaniu mam pamiątkę, <laughs> więc mam nadzieję, że nie będzie mi przeszkadzać. Dobra, um, oczywiście wcześniej kapustę myjemy, co powinno być oczywiste dla wszystkich. E, I najpierw oddzielamy te takie pierwsze liście z wierzchu, e, ale ich nie wyrzucajcie. One nam posłużą do tego, żeby ułożyć je e, na naszej brytwance na spodzie. To są te takie z reguły najbrzydsze. Ok. I teraz pozbywamy się kłębu. Tak? To się nazywa kłąb? Głąb? W zasadzie środka. Po prostu wycinamy ze środka tą najtwardszą część.
Pyk. I wyrzucamy, bo ona nam do niczego nie będzie potrzebna. Następnym krokiem jest dodanie do gotującej się wody tak pół łyżki stołowej soli, oczywiście himalajskiej najlepiej. I dodajemy też do tej wody ocet. Może to być ocet winny, jabłkowy, jaki tam chcecie, zwykły, byleby zakwasił nam tą wodę. Dwie łyżki stołowe. I następnie do naszej wody dodajemy całość kapusty. Najlepiej tą wyciętą częścią do dołu. Będzie nam lepiej wyciągać e, liście. Wkładamy, ostrożnie oczywiście. I tak około dwóch minut gotujemy kapustę. Zobaczycie, jak liście będą ładnie odchodzić i za chwilę będziemy działać dalej. Czyli dwie minuty teraz gotujemy kapustę. Liście nam już odpowiednio odchodzą, więc możemy spokojnie wyciągać. I układamy sobie na talerzu, żeby wystygły, bo będziemy jeszcze z nimi działać w kwestii odcinania twardszej części, więc muszą być chłodne, żeby się nie poparzyć. Można je hartować na przykład w zimnej wodzie albo wodzie z lodem, ale to już jak uważacie. Ja będę w czasie, kiedy one będą sobie stygły, przygotowywał farsz, więc nie ma potrzeby. W czasie, kiedy nasze liście będą stygły, śmiało możemy przygotowywać farsz. I do farszu dodajemy oczywiście, znaczy do miski, wrzucamy nasze mięso mielone. Ja wcześniej na początku nie wspomniałem o tym, że będziemy potrzebować też jedno jajko, także weźcie to pod uwagę. Do farszu idzie również jedno całe jajko. Do mięsa dorzucamy nasz ryż z kalafiora. Następnie pokrojona w kostkę cebula. I wbijamy jedno całe jajko. Następnie wszystko wyrabiamy. Najlepiej jest to robić ręką. Zrobicie to wtedy najdokładniej. Jeżeli nie lubicie wyrabiać takiego farszu i mięsa ręką, zróbcie to łopatką. Ale zapewniam, że najlepsze jest właśnie wyrabiane rękami.
Szczypta soli i mieszamy dalej. Farsz jest gotowy i możemy przejść do przygotowywania kapusty do zawijania. Jak wiecie, kapusta tutaj ma takie trochę twardsze części. I każdy kawałek kapusty, który mamy, musimy pozbyć tej właśnie części, więc będziemy w taki sposób, mam nadzieję, że będzie to widać, odcinać tą twardą część. Dzięki temu będzie nam łatwiej zawijać nasze gołąbki. To chyba jedna z najbardziej czasochłonnych czynności podczas robienia gołąbków. Kiedy pozbyliśmy już naszych liści twardych części i chrząstek, włączamy piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni, góra-dół, i już tłumaczę Wam, co robimy dalej z naszą brytwanką czy blachą do pieczenia. Albo garnkiem, jak wolicie. Na spód brytwanki możecie poukładać takie niewielkie kawałki smalcu albo rozsmarować delikatnie smalec, żeby on troszeczkę tutaj e, sprawił nam, że liście, które będą na dole, nie będą bardzo przywierać. Dzięki temu będziemy mieć też trochę więcej tłuszczyku. Może to być smalec, może to być olej kokosowy, jak wolicie. Ja daję smalec, bo dla mnie to jest takie bardziej tradycyjne. I jeżeli już ten smalec sobie porozkładamy na blaszce, rozetrzemy, porozkładamy, czy jak wolicie. On i tak pod wpływem temperatury się rozejdzie. Układamy liście, które ściągaliśmy z wierzchu naszej kapusty. Nie muszą one być jakoś idealnie ułożone, po prostu aby zakryły nam blachę, żeby gołąbki nam nie przywierały. I teraz przechodzimy do zawijania gołąbków. Pokażę Wam, jak ja to robię. Najwygodniej jest mi na desce. Biorę sobie liścia kapusty. Moje gołąbki będą w różnych rozmiarach. Jedni lubią małe, inni bardzo duże. Ja robię i takie, i takie. Um, no i biorę łyżkę farszu.
Mniej więcej taką ilość. I słuchajcie, ja, to jest patent mojej mamy, który jest super, rozkładam ten farsz na liściu. Dzięki temu robi się nam taka fajna roladka z tego mięsa. I według mnie takie gołąbki są lepsze. I zawijamy prawą stronę, lewą stronę i od góry zawijamy naszego gołąbka. Słuchajcie, ja myślałem kiedyś, że gołąbki to jest tak skomplikowane i tak trudne. A okazuje się, że tak naprawdę pierogi są skomplikowane, a gołąbki to sama przyjemność. I tak wygląda mój gołąbek. Słuchajcie, następnie układamy na blaszce. Jeden od, obok drugiego jak najciaśniej. Najlepiej tym zawinięciem do dołu blaszki. I jedziemy dalej. I starajcie się układać jak najbardziej obok siebie wszystkie gołąbki. I dla utrwalenia Wam pokażę jeszcze raz. Łyżka farszu u góry. Rozklepujemy na płasko. Zawijamy prawą stronę, lewą, górę i jedziemy do dołu. I kolejny piękny gołąbek. Układamy ciasno obok poprzedniego i jedziemy dalej. Jeszcze jeden patent, który mogę Wam sprzedać, dotyczy takich mniejszych liści, które z reguły zostają już Wam na koniec. Jest taki, że jeżeli macie takie mniejsze liście, to składacie je jeden do drugiego, e, łączycie tutaj na przykład tą bardziej miękką stroną, tak? I tak samo jak w przypadku poprzednich gołąbków, nakładacie farsz i zawijacie. Wtedy gołąbek wyjdzie troszkę większy, nie będzie to taki miniaturowy i będzie się bardziej trzymał. O proszę, właśnie tak. I ciach. Tak wyglądają gołąbki, które teraz powędrują do piekarnika. I słuchajcie, możecie je zostawić tak, możecie podlać je bulionem, czymkolwiek, mm, nawet sosem pomidorowym, jak lubicie. Tutaj inwencja zostaje dla Was, jak lubicie jeść gołąbki. Ja prawdopodobnie podleję je bulionem, żeby one też troszeczkę z tym bulionem popracowały i wytworzy się fajny smak wtedy.
Kolejny krok jest taki. Ja do bulionu dodałem trochę przecieru pomidorowego i wychodzi mi z tego taki sosik. Tym sosem zalewam wszystkie gołąbki w brytwance, w garnku czy w takiej właśnie blasze do pieczenia. Jeżeli została Wam kapusta jeszcze luźna, możecie poukładać ją na wierzchu. Jeśli jednak kapusty nie macie, to proponuję ułożyć na wierzch folię aluminiową przed włożeniem do piekarnika. I słuchajcie, ja lubię, kiedy delikatnie są przypieczone gołąbki, więc na pięćdziesiąt minut wkładam pod przykryciem, a na ostatnie dziesięć minut ściągam folię. Także teraz do piekarnika pięćdziesiąt minut pod przykryciem, a potem dziesięć bez i widzimy się, jak gołąbki będą już gotowe. Nie mogę się doczekać. Będą pyszne. Mówię wam, że będą pyszne. Będą. Oto i one w pełnej krasie. Jeszcze bulgoczą. Wyglądają fantastyko. Proszę bardzo. Jak widzicie, w nich jest ten sos. One też trochę puściły wody, w sensie kapusta. I tak właśnie wyglądają. Są przepyszne, na pewno. Dobra, mm, pokażę Wam teraz, jak wyglądają w środku. No i nie mogę się doczekać, jak będę je jadł. Tak wyglądają gołąbki w całej okazałości. Przepysznie. I naprawdę, tak jak wyglądają, tak też smakują, możecie mi wierzyć. Przekroję, żeby pokazać Wam, jak wyglądają w środku. Że tak naprawdę niczym nie różnią się od tych tradycyjnych. Mam nadzieję, że będziecie to widzieć. One jeszcze parują. O! I tak jak mówiłem przy zawijaniu, spójrzcie, jeżeli zawijacie tak, jak Wam to polecałem, one wtedy zawijają się w taką fajną roladkę. To tyle. Życzę Wam smacznych gołąbków. Spróbujcie, dajcie znać w komentarzach, czy robiliście. No i widzimy się w kolejnym przepisie. Do zobaczenia.